Nie wystarczy pokochać, trzeba jeszcze umieć wziąć tę miłość w ręce i przenieść ją przez całe życie, pisał Konstanty Ildefons Gałczyński. Tak właśnie zrobiły pary z gminy Przemęt, które świętowały 50-lecie pożycia małżeńskiego. Z tej okazji przyznano im medale, a wszystko to odbyło się w restauracji Morena w Starkowie. Zjawili się tam wszyscy jubilaci, a także ich rodziny, by wspólnie obchodzić ten wyjątkowy dzień. Gości było sporo, bo aż 28 par świętowało 50-lecie pożycia małżeńskiego. Wszystkich powitał wójt gminy Przemęt Janusz Frąckowiak, który jednocześnie gratulował jubilatom wytrwałości i życzył szczęścia na kolejne lata.
Chciałbym powiedzieć, że niezmiernie się cieszę, że dzisiaj mogę przebywać tutaj z Wami w tym jakże ważnym dniu. I tym bardziej chciałem podkreślić swoją radość z tego punktu, że tak patrząc na salę, drodzy Państwo, ja wiem, że wszyscy wójta może znają, ale wierzcie mi czy nie, że ja was też znam wszystkich. Przez ten okres ponad 50 lat, jaki żyję, a i pracuję ponad 30, także spotkałem się prawie z każdym z Was. Tym bardziej się cieszę, że mogę tu dzisiaj z Wami przebywać i uczcić tenże Wasz jubileusz.
Następnie Janusz Frąckowiak wraz z przewodniczącą Rady Gminy Elżbietą Witą i kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego Leszkiem Englartem wręczyli jubilatom medale, a wraz z nimi listy gratulacyjne, drobny upominek i kwiaty. Medale za długoletnie pożycie małżeńskie otrzymali Teresa i Marian Bajon, Mieczysława i Franciszek Bajonczak, Janina i Stanisław Bergman, Urszula i Bogdan Buła, Ewa i Andrzej Fliegner, Helena i Henryk Jankowiak, Róża i Andrzej Jęsiek, Zdzisława i Jan Kalisz, Longina i Zbigniew Kędzierski, Gabriela i Feliks Kruk, Genowefa i Tadeusz Leśniak, Krystyna i Stefan Linka, Teresa i Bronisław Ławeccy, Klara i Ireneusz Maćkowiak, Jadwiga i Jerzy Marach, Genowefa i Edward Olszewscy, Weronika i Jan Placek, Małgorzata i Zdzisław Poprawscy, Helena i Ignacy Ranka, Danuta i Roman Rydlichowscy, Stanisława i Władysław Sadowscy, Irena i Jan Skorupińscy, Maria i Andrzej Szymańscy, Teresa i Jerzy Szymkowscy, Elżbieta i Tadeusz Wasilewscy, Krystyna i Kazimierz Wojciechowscy, Teresa i Józef Zalisz oraz Urszula i Jan Zarzeccy. Po wręczeniu medali wystąpił zespół Joeli, którego członkowie śpiewali głównie hity z lat 20. i 30.
Posłuchajcie mej piosenki i o litość błagam was. Rzewne tony, rzewne dźwięki wzruszą marmur, beton, głaz. Czy do wyciągniętej ręki wpadnie grosz czy złotych 100? Mnie nie zależy, bądźmy szczerzy, grunt, by jakoś szło, już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań.
Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny drań. Już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny drań.
Oczywiście nie zabrakło uroczystego toastu i odśpiewania gromkiego 100 lat. Na koniec wszyscy zasiedli do wspólnego obiadu.